No siemaneczko kochani, dzisiaj zajmiemy się kurkumą. Nie wiem, czy pamiętacie ostatni filmik, który robiłem. Ten filmik był poświęcony, jak podkiełkować kurkumę taką właśnie z marketu, żeby można ją było sobie wsadzić w doniczkę, żeby nam się rozrastała. Jak widzieliście, ja to robiłem na mokrym ręczniku, ładnie puściło korzonki, zaczęło rosnąć. Później ta kurkuma została przesadzona właśnie do tej doniczki. No i teraz ona już jest na tyle duża i zobaczcie, no w domu jednak podsychają trochę jej liście, więc postanowiłem, że ją przesadzę do gruntu i zobaczymy, jak kurkuma sobie poradzi u nas w polskim gruncie. No i oczywiście jak wyciągniemy kurkumę z doniczki, zobaczymy, jak wyglądają te jej korzonki, czyli to, co nas interesuje, tak? To, co spożywamy. Ja go trochę podlałem tutaj, żeby łatwiej mi wyszła. Jak widzicie, głęboko korzeni nie puściła, tylko zagospodarowała tutaj samą górę. Dobra, troszkę obierzemy tą ziemię i zobaczymy, jak wyglądają tutaj korzonki. No, widzę, że zbita karpa się zrobiła. No i zobaczcie. Mamy tutaj białe korzonki. Tych korzonków nie ma dużo. Patrzymy tutaj jak kłącze. Kłącze jest twarde. To, co sobie pijemy z herbatką. No nic, nie wygląda źle, ale nie widzę też, żeby się rozrastało. Nie chcę tutaj teraz tego rozwalać. Jak będziemy robić wykopki na jesień, to zobaczymy, jakie się zrobiły przyrosty, ile nam to urosło. O, tutaj mamy kolejne dwa kawałeczki. Rozdzielę to delikatnie, żeby nie popsuć. Jak widzicie, korzonki są. O, tu widzimy świeży przyrost. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. I z tego przyrostu też nam puszcza tutaj kolejną łodygę, tak? Także no, wsadzimy to do gruntu. Sam jestem ciekaw, jak to będzie rosło u nas w polskim gruncie i na ile się rozrośnie. Tutaj te kawałki, które były wsadzone, są nadal twarde, czyli one będą też dobre do spożycia. I tu, jak widzimy, już przyrastają kolejne. No dobra. To teraz wykopiemy tutaj dziurki. Będzie sobie kurkuma rosła obok imbiru. I sadzimy. Jeden. Tutaj wsadzimy kolejny. Też jestem ciekaw, czy szkodniki się tym nie zajmą, nasze tutaj krety i tak dalej.
No i tu może na środku wsadzimy, żeby miała dużo miejsca. Tą ostatnią. O, tak to zrobimy. Tutaj ta ziemia w ogródku oczywiście była nawieziona na wiosnę z kompostownika, więc ziemia jest taka z próchnicą. Także tak to wygląda, kochani. Zobaczymy, jak ta kurkuma będzie nam się rozwijać. Oczywiście dam Wam znać w kolejnych filmikach, jak wygląda, czy generalnie ma duże przyrosty, czy nie. No i mam nadzieję, że żaden szkodnik nam tutaj tego nie podje. No i na dzień dzisiejszy to by było na tyle z mojej strony. Oczywiście, tak jak mówiłem, dam w późniejszych filmikach znać, jak ta kurkuma będzie przyrastać. Trzymajcie się, na razie, cześć.